Cześć wszystkim, taka szybka zapowiedź odnośnie właśnie studni wierconych. Słuchajcie, zarzucaliście mi ostatnio, że robię studnie na rurach, które są właśnie pomarańczowe czy szare. Słuchajcie, to jest budżetowa wersja w tamtym przypadku. Jeżeli ktoś chce sobie zrobić do wody pitnej taką studnię, to jak najbardziej zobaczcie, dostałem tutaj do testów rury sto dwadzieścia pięć, czyli nie sto dziesięć, nie sto sześćdziesiąt, a sto dwadzieścia pięć. O grubości ścianki cztery osiem. Są to rury przeznaczenia właśnie do wody. Rura, woda. Zobaczcie. E, Także to jest właśnie rura typowo do wody. E, Słuchajcie, był temat jeszcze też tego, że płytka woda nie nadaje się do picia. Moi drodzy, dzisiaj mamy takie technologie filtracji wody, że możemy naprawdę nawet wodę z kałuży oczyścić i uzdatnić ją do picia. Dlatego tutaj z pomocą przyjdzie nam firma ecoperla, którzy zajmują się po prostu filtracją wody. Całkiem możliwe, że przedstawiciele tej firmy odwiedzą nas na którymś z odcinków i uświadomimy Was, czy warto kopać głęboką studnię o głębokości powyżej trzydziestu metrów, czy na pewno nam te trzydzieści metrów gwarantuje tą wodę czystą, czy lepiej sobie wykopać studnię płytką, dużo tańszą i zastosować odpowiednie systemy filtracji. Co się lepiej opłaca i czy nie lepiej zrobić to w ten sposób? Czy jednak warto wydawać kilkanaście tysięcy na e, ciężki sprzęt e, i po prostu co nie gwarantuje, według mnie nie gwarantuje nam czystej wody? No przeliczmy sobie i zobaczmy. Tutaj mamy jeszcze filtr właśnie siatkowy, wykonany przez panów ze studzienne kropka p l. Cały ten zestaw rur również mam od panów ze studzienne kropka p l. Jeżeli chcecie sobie coś takiego zamówić, no wygląda to solidnie. To już będzie temat bardziej profesjonalny niż w przypadku studni poprzednich. No i rozmiar rury też również sto dwadzieścia pięć, czyli będzie to rura nieco szersza od sto dziesięć. Czyli coś, czego do tej pory na moim kanale nie było. Także zapraszam Was serdecznie do subskrypcji, jeżeli chcecie być na bieżąco, bo będę wrzucał film właśnie o tej studni. Zostawcie dzwoneczek, to dostaniecie powiadomienie o tym filmie. No i słuchajcie, zostawcie jakieś komentarze i trzymajcie się. Cześć!